Obiecałem Państwu, że po tym jak obejrzeliśmy sobie studia emisyjne programu Pierwszego Polskiego Radia i reżyserkę, to zajrzymy do wozu transmisyjnego, bo przecież to czasami jest tak, że audycja odbywa się zupełnie z innego miejsca. Nie z Warszawy, tylko na przykład z drugiego końca Polski. I co wtedy? Podjeżdża satelitarny wóz transmisyjny. Dziś w takim wozie dyżur ma Adrian. Zajrzyjmy do środka i zapytajmy, co, jak, gdzie działa i co do czego służy. Zapraszam. O, cześć, będzie żółwik na przywitanie.
Cześć, dzień dobry.
To jest właśnie Adrian. Mogę tu przysiąść koło ciebie?
Jasne, zapraszam.
Super, dobra. To ja sobie siadam i będziemy teraz opowiadali o tym, co do czego służy i co e, trzeba włączyć, żeby mój głos albo kogoś innego słyszany był na antenie radiowej Jedynki. Zaczynamy chyba od mikrofonu, prawda?
Oczywiście, najważniejsza rzecz.
Czy... No.
Mikrofon, bez którego oczywiście nie, nie usłyszymy nic, więc zawsze do...
I ile masz takich mikrofonów tutaj w wozie?
takich y, mam sześć, plus jestem w stanie dobrać ile potrzeba na, w zależności do audycji, do, do wydarzenia.
No. Rozumiem. Tu jest takie okienko.
Tak.
Spróbujmy to pokazać do kamery. Ja, uwaga, włączę ten mikrofon. Zobaczcie Państwo, że tam się zaświeci parę różnych rzeczy. Możemy klikać? Możemy. No to pstryk. Zdarzyło mi się już parę razy tak, że przyszedł któryś ze słuchaczy, mówi, ale pan ma fajne okienko. Co tam jest? Ja mówię, tu mam ściągę, tu mam napisane nazwisko rozmówcy. Tak naprawdę, szczerze mówiąc, to nie jest żaden prompter. Co on pokazuje?
On pokazuje częstotliwość, na której pracuje, no bo jak każde urządzenie bezprzewodowe musi pracować na jakiejś określonej częstotliwości w paśmie.
Co to jest?
Plus ma stan baterii.
Aha.
Najważniejsza rzecz dla nas tak naprawdę.
Częstotliwość, czyli to, w jaki sposób sygnał radiowy z tej antenki leci do ciebie do wozu.
Tak, to jest antenka. Leci do mnie, tutaj do odbiornika.
A, momencik, momencik, pokażmy w takim razie odbiornik.
O.
To jest odbiornik, tak? To, to, to magiczne, kolorowe urządzenie tutaj.
Tak, to jest odbiornik. O, i tutaj widzę, jaki jest zasięg mikrofonu, jak, jaki jest stan baterii i z jakim poziomem wchodzi dźwięk.
Aha.
I to jest podstawa.
Dobrze, czy to prawda, czy to prawda, że czasami jest tak, że jak na przykład przejeżdża taksówkarz z C B Radiem, to to C B Radio potrafi wskoczyć na tę samą częstotliwość i nagle na antenie wszyscy usłyszą w radiu nie!
No właśnie nie.
A bo taka plotka jest, że...
Właśnie nie, bo to jest inna częstotliwość.
A widzisz.
<laughs> Właśnie zależy od częstotliwości, plus jeszcze wszystkie mikrofony bezprzewodowe mają swoje kodowanie, więc sygnał wychodzi kodowany.
Aha.
Stąd wychodzi kodowany, tu się rozkodowuje, wchodzi na konsoletę.
Rozumiem. Główka się odkręca, czy się nie odkręca? A mogę spróbować tak delikatnie?
Oczywiście główka się odkrywa. Jasne, proszę.
To uwaga, proszę Państwa, bo tego pewnie nie widzieliście jeszcze nigdy. To się da wykręcić, bo to można wymienić. No i teraz pytanie do Adriana. Jaki jest sens wymieniania takich główek? To tak, tak to wygląda w środku, takie złącze. I dlaczego można zamieniać te końcówki? Do czego to służy?
Ponieważ każdy mikrofon ma swoją charakterystykę. Tak jak widzisz tutaj, hiperkardioida.
Aha. Jak, jak, jak?
Hiperkardioida.
Hiperkardioida, tak? Takie, takie, taka nereczka.
Taka nereczka z takim ogonkiem.
Mhm.
E,
Co to oznacza?
To oznacza, że tak jak widzisz, dźwięk zbiera dookoła plus z tyłu, czyli z tyłu. Jak trzymasz mikrofon, stąd ci zbiera też dźwięk.
Rozumiem. A z boku?
Z boku oczywiście. Tu masz yy, narysowane.
Czyli gdyby tu na przykład było kółko, to by pokazywało, że mikrofon zbiera idealnie dookoła wszystkie dźwięki tak samo.
Tak, dookoła.
Tutaj okazuje się, że niektóre są tłumione, a niektóre są zbierane.
Tak.
To jest po to, żeby na przykład tło nie wskakiwało albo wskakiwało.
Dokładnie.
Dobra, skręcam to z powrotem.
W zależności co chcemy osiągnąć.
No to nie takie proste, ale nie, udało się, dobrze. Je, je, jest w porządku. Ok, patrzę jeszcze w drugą stronę. A bateryjka to będzie tutaj, tak?
Bateryjka jest tutaj.
Tak, czyli uwaga, odkręcam.
I tu siedzi akumulatorek cały.
Akumulator, a nie bateryjka.
Dokładnie. My pracujemy na akumulatorach, jest dużo bardziej wydajniejszy.
<laughs> Ile wytrzymuje?
dziewięć godzin. W ciepłym środowisku, na spokojnie, w zimie do pięciu.
Wyłączamy.
Myślę, że spokojnie.
Dobrze, to miejsce, w którym to siedzi, to jest ładowarka.
To jest ładowarka. Dokładnie. Wkładamy, świeci się, ładuje się, jest, jak jest zielony ptaszek zaznaczony, znaczy, że już jest gotowy do pracy. Wystarczy na kilka godzin. Jeśli jest sam zielony, tak jak tu masz, no to znaczy, że jest pełna bateria naładowana.
Aha. Dobra, to magiczne pudełeczko obok.
Ma- magiczne pudełeczko obok, <laughs> najważniejsza rzecz e, też z antenkami.
Z antenkami.
Wpinamy słuchawki i wtedy słyszymy. Słyszysz mnie, słyszysz antenę, słyszysz swoje mikrofony, mikrofony gości.
Mhm. Mogę włączyć?
Oczywiście. I tu widzimy też to samo.
O, dobra, czyli, czyli tak, robimy klik. No jak, jak w starych odbiornikach radiowych, że, że się przekręcało, włączało się, a potem robię coraz głośniej.
Tak, a potem głośniej i głośniej.
Dobra, i dwa światełka, które świecą od góry, jedno na zielono, drugie na niebiesko. Rozumiem, że zielony pokazuje stan baterii, a niebieski pokazuje, że, że, że jest zasięg.
Włączony, że jest zasięg, że jest połączony z y, nadajnikiem, bo to jest odbiornik.
Dobra, no i teraz proszę Państwa takie coś, uwaga, pan redaktor albo pani redaktorka tu sobie wkłada słuchawki, słuchawki na głowę, a to możemy schować chociażby do kieszeni, albo tu jest taka klamerka, przypiąć sobie, przypiąć sobie do pas.
Zapas.
Tak, i bardzo wiele osób, chociażby w telewizji, to wam od razu podpowiadam, ma to z tyłu za paskiem i prawie, że siedzi na czymś takim. Bywa, że jak sobie źle przyczepi, to tak to jak siądzie, to...
No to potrafi odpaść. <laughs> I wtedy dynda na kabelku.
A akumulatorek jest tutaj, tak?
Identyczny jak do mikrofonów.
Otwieramy, zamykamy. Dobra, wkładajmy to z powrotem. Czyli odbiorników masz tyle samo, co pewnie co mikrofonów.
Tak, tak, dokładnie.
Okej, mamy ten dźwięk, przyleciał do wozu, co dalej?
Przyleciał do wozu. Pojawia mi się na odbiorniku i potem na konsolecie.
No.
Patrzę, że jest na konsolecie, ustawiam barwę, ustawiam wzmocnienie, kompresję.
Kompresja, czyli co? Co to jest kompresja?
Kompresja oznacza, że jak mówisz głośniej, czyli te głośniejsze wypowiedzi, on trochę ścisza.
Aha.
Przez to ja mogę pod...
A jak jest cicho, to robi sam automatycznie głośniej?
Nie, to ja robię, ja wtedy podnoszę tłumik i wtedy on, przez to, że on ścisza mi te głośniejsze, ja mogę wyżej podnieść tłumik, przez to ty jesteś głośniejszy, a on sam ścina najgłośniejsze.
Nie. No. A, czyli, czyli taki rodzaj jakby limitera, który ogranicza maksymalne pasmo, ale nie, że odcina gwałtownie, tylko tak łagodnie, łagodnie, żeby nikt się nie zorientował.
Coś takiego. Nie, nie, tylko powoli, ładnie, tak. Dokładnie.
Sprytne.
Bardzo.
Ale zaraz, to wystarczy, że ty sobie tylko podniesiesz tłumik do góry i w ogóle nie musisz patrzeć na, na, na poziom, bo ten kompresor będzie sam pracował za ciebie.
E, tak, ale Właśnie chodzi, właśnie nie do końca, gdyby to było takie proste, to by nas nie było, prawda?
Ale nie do końca.
Do tego mam wysyłki, tak jak na AUXa, czyli tobie na słuchawki, plus do sum.
No.
Ja tu mam dwa kodeki, więc mogę zrobić dwa programy jednocześnie.
Kodeki, czyli urządzenia, które kodują sygnał.
Kodują dźwięk i wysyłają go przez satelitę albo przez moduł L T E do Warszawy.
No. Zaraz, dwa programy równocześnie, czyli z jednego wozu ja bym mógł robić jeden program z jednej strony, a na przykład ktoś z Jaru, czyli z Informacyjnej Agencji Radiowej, ktoś, kto robi serwisy, mógłby robić program z drugiej strony.
Dwie anteny. Tak. Tak. Oczywiście.
I gadamy dwie niezależne od siebie rzeczy.
Tak. I praktycznie robimy tak.
Ale nie możesz słuchać dwóch rzeczy naraz.
To też się da, <laughs> bo jestem w stanie na słuchawki, na lewą słuchawkę podać sobie coś innego, na prawą coś innego.
<laughs> O Boże.
I tak robimy, jak właśnie robimy serwisy informacyjne.
Dobra, te, teraz trudne pytanie, bo tak, mikrofonów jest kilka, no sześć, a tych tłumików na tym stole jest zdecydowanie więcej niż sześć.
Mhm. Jest dużo, dużo więcej.
Dlaczego? Wystarczyłoby tylko tyle, co mikrofonów.
No właśnie nie, bo zawsze jest coś więcej. Tak jak mam sumę do emisji, gdzie wrzuciłem wszystkie mikrofony do sumy i wysyłam na emisję.
No.
Mam C D-ki w wozie, z których mogę wy, wy, muzykę puszczać.
Muzyka? No mógłbyś z komputera coś puścić.
Mam, mógłbym, mam dwa komputery plus trzeci do, do kontroli.
Mógłbyś. A, masz data chyba tam nawet, tak?
Mam data, dokładnie.
Cyfrowy magnetofon, tak? Kto dzisiaj pamięta, co to są daty?
On, tak, to jest relikt i, i u nas jest kilka i to jest fenomenalne w radiu, że, że są takie rzeczy.
<laughs>
Mam procesor pogłosowy, gdzie mogę wszystkie ładne echa dodać, pogłosy, delaye, tak.
A, pobajerować, okej.
Więc generalnie z tych tłumików, o, mam wszystkie zwrotne, mam teraz cztery zwrotne wrzucone na, na konsoletę.
Mhm. A to co tam mruga tak na samym końcu, tak, tak, tak nerwowo? To co to jest?
To?
No?
To jest właśnie dystrybutor do konsolety.
A!
On ma parę swoich jeszcze urządzeń takich rakowych, yy, gdzie pod spodem właśnie jest cały mózg, a tu ma dystrybutor.
No i dobra. I teraz trzeba to wysłać dalej do, do Warszawy, do centrali.
Do Warszawy. Mhm.
Jak się to wysyła?
Jak się to wysyła? Prosto albo i nie.
No.
Jest kolejny procesor, który też nam trzyma poziom, czyli też kompresuje.
No.
Coś takiego jak Orban na końcu.
Orban, czyli urządzenie do modulowania dźwięku automatycznego wstawione w studiach emisyjnych jedynki, dwójki, trójki, czwórki w Warszawie.
Urządzenie. Tak. Tak. Dokładnie. Więc u nas robi to właśnie T C.
Mhm.
I on, z, znaczy z niego, przez niego sygnał przychodzi, wchodzi do kodeka.
No, a z kodeka?
A z kodeka jest kodowany. Z kodeka jest kodowany i wysyłany w sumie teraz trzema drogami, bo mam dwie karty SIM wsadzone w antenę i trzecia droga to nasza satelita.
Czyli czekaj, albo telefonia komórkowa, tylko wykorzystująca kilka kart równocześnie, żeby jakość była większa.
Albo telefon. Tak. I on sobie dzieli i każdą kartą wysyła pełne pasmo i w Warszawie jest drugi kodek, który sobie to sumuje, sprawdza, czy się zgadzają wszystkie, e, wszystkie paczki przesłane danych, sumuje.
No. Aha. A jak się nie zgadza, to rozumiem, że jest jakiś błąd i coś by tam było zniekształcone, tak?
Tak, to wyrzuca, ale to nie jest aż tak, to nie jest aż tak
0 11Ja
mam inne pytanie.
dużo.
Czy to prawda, że stosujecie karty różnych operatorów?
Tak, oczywiście.
Że po to, żeby jakby różne zasięgi?
Oczywiście, bo jeśli zapchamy jednego operatora, no to nieważne, czy ja mam trzy karty, czy jedną, bo takie same pasmo przeniosę.
Aha.
Więc tak, więc używamy wszystkich operatorów yy, do tej pory. No plus jeszcze satelita.
A to się automatycznie przestawia między tymi operatorami? Sam, sam, samo sobie wybiera kanał, który jest najlepszy.
Tak. Tak, sam, sam wybiera, który jest najlepszy.
Dobra, satelita. Uwaga, będzie stawianie anteny. <laughs>
Satelita. Yy,
No.
satelita teraz wstaje. Łączy się po G P S-ie.
No. Pod, czyli to, co tu widać, to tak naprawdę pokazuje, co się dzieje u góry nad samochodem.
Tak. Co się dzieje na zewnątrz?
Dobra.
Właśnie talerz się stawia.
A, a te, te, te na dole takie cyferki, co się zmieniają, to co to?
To jest właśnie stopnie, w, na którym stopniu jest otwarta antena. Ile, bo jak leży, no to wstaje i ma zero zero.
Mhm.
I w zależności od tego, na jakim jest azymucie, to właśnie pokazuje. I teraz szuka anteny, bo ma włączonego G P S-a.
Sam się ustawi.
Sam powinien się ustawić. Jeśli tego nie zrobi, no to wtedy wkraczamy my i każdy musi znać, gdzie jest siódmy stopień wschód. I wtedy patrzymy, gdzie to będzie się ustawiać.
Patrzę, patrzę, co on pokazuje. Pokazuje no log, jakby się nie potrafił zalogować. Czyli szuka jeszcze ciągle, tak?
Bo szuka jeszcze.
Szuka, ale znajdzie? Czy nie znajdzie?
A mam nadzieję.
<laughs> Okej. Satelita wysyła ten sygnał do, znaczy antena wysyła sygnał do satelity, satelita odbiera, wysyła z powrotem do anteny w Warszawie.
<laughs> Antena do satelity. Tak. W Warszawie.
A zwrotna, z powrotem wraca sygnał satel- do satelity.
Na dachu, który jest. Z Warszawy na satelitę, z satelity tu?
Ale to jest, czekaj, to jest parę tysięcy kilometrów w jedną stronę, parę tysięcy z powrotem, parę tysięcy w jedną, parę tysięcy z powrotem.
Tak.
Będzie sekunda pewnie albo więcej.
Coś takiego, około sekundy opóźnienia.
Czyli jeżeli Państwo myślicie, że prędkość światła jest nieograniczona, to, to jednak jest i to, to się da, da posłuchać.
No to jest, no jednak da się posłuchać.
Okej, ustawiło się? Ustawiło się. Telefon.
Telefon.
A te dwa telewizory to po co?
A to są komputery.
A co monitor?
Tu są dwa komputerki.
A, czekaj, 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 czekaj. To ja muszę tutaj wyjść. Zabrać to krzesełko, tak. O, i teraz to pokażemy, dobra.
W sumie są tu trzy komputery. Jeden laptop do kontroli, te dwa praktycznie do nagrywania używamy.
Aha.
Plus jest jeszcze jako backup do nagrywania zapasowy jest Tascam, który jest nagrywarką.
A on rejestruje, to jest po prostu nagrywarka na, na, na dysku.
Tak, na, na dysku. Dokładnie.
No dobra, to chyba wszystko. To zabieram krzesełko, żebym mógł zamknąć drzwi. No i teraz Państwo wiecie, jak wygląda Królestwo Adriana. Żółwik, to ja cię zamykam.
Żółwik.
Załoga do czołgu, jak to u nas czasami mawiają.
<laughs> Ja jest.
No i już.